10 października w Rzymie papież Franciszek otworzył synod, czy też tak zwaną drogę synodalną, a w każdym kościele lokalnym, także w archidiecezji poznańskiej, we wszystkich diecezjach, rozpocznie się on 17 października lub blisko tej daty. W Poznaniu będzie to faktycznie niedziela 17 października w katedrze o godzinie 15. Najpierw krótka medytacja o kościele i potem msza święta, której przewodzi arcybiskup Stanisław Gądecki. Bardzo serdecznie zapraszam. A teraz powiem, dlaczego zapraszam, dlaczego to jest ważne. Synod, na który zaprasza nas, czy też drogę synodalną, na którą zaprasza nas papież Franciszek, jest bez precedensu w historii Kościoła, ponieważ papież chce, aby ten synod, czyli wspólne odkrywanie, rozeznawanie tego, co jest dobre dla Kościoła dzisiaj, nawet mówiąc bardziej górnolotnie, co jest pewną prawdą, którą Duch Święty chce temu Kościołowi powiedzieć, aby ją odkrywać wspólnie z wszystkimi. To znaczy, żeby nie tylko biskupi, papież powiedzieli, co na ten temat myślą, ewentualnie powołując do tego wybranych ekspertów, ale żeby to wszyscy ochrzczeni powiedzieli, co mówi Duch. I jest to właśnie w jakiś sposób bez precedensu, dlatego że nigdy papież nie odwołał się tak szeroko do wiary ludu Bożego, ale można powiedzieć, że taka była ostatecznie intuicja, praktyka Kościoła pierwotnego. Oczywiście ten Kościół był mały, nie było wiele tam osób, w związku z tym można było się spotkać, rozeznawać, szukać wspólnie prawdy. Takie namiastki właśnie takiej synodalności Kościoła mamy przecież opisane w dziejach apostolskich. Ale żeby nie wracać za głęboko do Pisma Świętego, chciałbym powiedzieć tylko, co w praktyce dzisiaj papież Franciszek przez to rozumie. On wraca do idei faktycznie biblijnej, też idei przypomnianej przez Sobór Watykański II, że ostatecznie to cały lud Boży, czyli wszyscy ochrzczeni, nie mogą zbłądzić w wierze. Że źródło prawdy objawionej nie jest w książkach, nie jest tylko w tym, co myślą, jak nauczają biskupi, ale jest zachowana w całym ludzie Boży. To cały lud Boży, którego również papież, biskupi, księża są członkami, nie może zbłądzić w wierze. Po co więc są biskupi? Jaka jest ich rola? Oni mają coś takiego, co nazywa się charyzmatem prawdy, czyli pewnym darem dla wspólnoty Kościoła. Ten dar polega na tym, że mają asystencję Ducha Świętego do tego, żeby postawić kropkę nad i. Czyli kiedy wspólnota rozeznaje prawdę, kiedy szuka woli Bożej, kiedy wsłuchuje się w Ducha Świętego i chce sobie zadać pytanie, w co tak naprawdę wierzymy, co nam przyniósł Chrystus, albo w jaki sposób powinniśmy kształtować współczesny Kościół, Kościół sobie zadaje to pytanie ostatecznie ciągle, jest w pewnym stopniu, ciągle na pewnej drodze własnego reformowania się, czyli powracania do pierwotnych źródeł wiary, jakie przynosi Kościołowi Duch, jakie było też zamysłem Jezusa Chrystusa. To pasterze mają się wsłuchać w ten głos ludu Bożego i postawić tą kropkę nad i, bo to jest ich charyzmatem dla wspólnoty, to znaczy ich służbą w odkrywaniu prawdy, to znaczy budowaniu jedności. Oni ostatecznie muszą powiedzieć, ta prawda jest tu, a nie tu, albo w jakiś sposób ją ująć. To bycie w drodze oznacza, że ta prawda nigdy nie jest sformułowana na 100% i do końca. Że zawsze mówiąc coś mamy na myśli jeszcze możliwość pogłębienia tej prawdy w przyszłości. To jest bardzo ważne. Nawet jeżeli powiemy najbardziej decydujące sprawy dla naszej wiary, uważamy je za fundament, na przykład wyznanie wiary w Kościele, które mówimy szczególnie w czasie liturgii niedzielnych. To nie zmienia faktu, że nadal jako wiara ludu Bożego prowadzona przez Ducha Świętego dochodzimy do coraz głębszego rozumienia tego, co powiedzieliśmy sobie, w co wierzymy, co recytujemy. A tym bardziej, że ten Duch Święty przez ten Kościół, czyli przez cały lud Boży i przez służbę jedności, przez ten charyzmat prawdy pasterzy, chce nam powiedzieć, co dla tego Kościoła dzisiaj jest dobre. I to jest droga synodalna. Dlatego musimy siebie wzajemnie posłuchać, bardzo uważnie, najpierw wśród wierzących, zaangażowanych, wsłuchanych na co dzień w Słowo Boże, w liturgię, w tradycję Kościoła, ale też otworzyć się na tych, którzy może z jakiegoś powodu poczuli się w tym Kościele zranieni, albo poczuli się potraktowani właśnie nie podmiotowo, tylko przedmiotowo, albo z jakiegoś powodu też z własnej winy mogli od tego Kościoła się oddalić, nie rozumieją go, albo w jakiś sposób odrzucają. Mamy posłuchać również tych, którzy nie tylko od tego Kościoła odeszli jako ochrzczeni, ale również którzy są ludźmi nieochrzczonymi innych religii, kultur. Oni też mają coś ważnego nam do powiedzenia na temat wspólnoty Kościoła, albo przynajmniej na temat naszej wspólnej drogi, bo w końcu nie żyjemy jako Kościół wyizolowani ze społeczeństwa czy z życia społecznego. Więc wspólnota Kościoła, mówi papież Franciszek, chce zadać pytanie sobie przede wszystkim wewnątrz, z pewną wrażliwością również słuchania ludzi z zewnątrz, na temat tego, co znaczy dzisiaj iść wspólną drogą, to znaczy czuć się wspólnotą, na której czujemy się wszyscy przyjęci i w jaki sposób poprowadzeni do pełni prawdy. W jaki sposób ten Kościół ma się zmienić, abyśmy mieli takie poczucie wspólnego, jak to papież Franciszek mówi bardzo wyraźnie, uczestnictwa w kształtowaniu tej drogi.
Zdaję sobie sprawę z tego, że ten synod jest synodem w jakiś sposób skomplikowanym. To znaczy, żeby opowiedzieć o nim, żeby go zrozumieć, trzeba by odbyć wiele spotkań i po to jest właśnie też ta droga, żeby zrozumieć tę drogę, żeby zrozumieć ten synod, jego cel, jego metodę. Na temat metody jeszcze więcej w przyszłości. Na razie jesteśmy na etapie formułowania pewnej metodologii przeprowadzenia tego synodu w naszych kościołach lokalnych, no ale to już niedługo będziemy wiedzieli jak. No ale nadal pozostaje to pytanie, co to wszystko znaczy dla nas? Niech to pytanie będzie otwarte. Szukajmy, czytajmy, spotykajmy się, słuchajmy mądrych ludzi, słuchajmy papieża Franciszka, naszych biskupów, którzy chcą nam też o tym opowiedzieć. Idźmy wspólną drogą. Niech to będzie właśnie pytanie otwarte na przyszłość i niech bardziej niż takie poczucie jeszcze nie wiem, więc poczekam z boku i się nie zaangażuję, żeby bardziej zamieniło się w pewne, nawet papież Franciszek używa takiego sformułowania, marzenie o Kościele. Nie marzenie wypływające tylko z tego, co ja bym chciał, tak po ludzku, że Kościół ma się teraz tylko dostosować do jakichś moich aspiracji czy potrzeb, ale żebyśmy wspólnie odkryli te najgłębsze zapisane w sercu człowieka, czy też inspirowane z Ducha Świętego pragnienia dotyczące właśnie wspólnej przyszłej drogi dla Kościoła. Że to jest w sumie istotą rzeczy. Możemy wiele rzeczy jeszcze dzisiaj nie rozumieć, nie wiemy do końca jak, ale chcemy się spotkać wspólnie, zresztą po to jest właśnie ta msza rozpoczynająca w katedrze, aby się spotkać i powiedzieć, ale dla nas to jest ważne. My chcemy dzisiaj Kościoła, który wzajemnie będzie się słuchał, który zadba o wspólne uczestnictwo, czyli pewną partycypację w kształtowaniu pewnej drogi. I że tylko w ten sposób odzyskamy pewną wiarygodność tego Kościoła i wewnątrz, i na zewnątrz, i że to będzie służyło misji. Komunia, uczestnictwo, misja. To jest jakby propozycja papieża Franciszka. I chodzi o to, że jeżeli ktoś to czuje, właśnie, jeżeli gdzieś przeczuwa, że to jest z inspiracji Ducha Świętego, że coś dobrego, coś nawet pięknego, coś, co możemy wspólnie odkryć. Właśnie w tej wspólnocie, która, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, czy to nie pójdzie tak jak na drodze synodalnej w Niemczech. No nie chciałbym przynajmniej w tych punktach, w których ja sam widzę mam pewne zastrzeżenia, które ma ostatecznie papież Franciszek, czyli nie zamieniania tej drogi w taką demokrację polegającą na tym, że jedni przegłosują drugich. Że teraz kto się dorwie do mikrofonu, ten jakby przekrzyczy innych i to będzie prawda o Kościele. Nie, to zupełnie chodzi o coś innego. Chodzi o marzenia wynikające z tego, że wierzymy, że to, dokąd prowadzi nas Duch, jest ciągle do odkrycia. Że obietnica Chrystusa faktycznie jest dla nas wszystkich i że możemy się wspólnie spotkać, jakby nawet można powiedzieć, zatrzymać się trochę w drodze. Właśnie, żeby mieć siły pójść dalej, musimy się trochę zatrzymać, posłuchać i pomyśleć wspólnie, co będzie dla nas najlepsze. Nie wiem, czy można było wymyśleć coś lepszego dla Kościoła w czasie, w jakim żyjemy. Ze względu na wszystkie możliwe podziały polityczne czy wewnątrzkościelne, także w Polsce. Czy można było wymyśleć coś lepszego niż właśnie wspólne słuchanie, niż spotkanie, niż zasłuchanie w ducha? Zapraszam Was wszystkich do katedry w Poznaniu na 15 w niedzielę, ale przede wszystkim zachęcam Was do odwagi myślenia, że możemy tę drogę przejść razem i że może ona przynieść niezwykłe owoce.